Szczęść Boże! Dziś naszą uwagę zwrócimy na taki, takie zjawisko jak korporacje studenckie. Na Białorusi raczej jest to mało znane, natomiast w Polsce i na Litwie już o wiele bardziej, bo te stare korporacje studenckie się odrodziły i jakoś już funkcjonują w społeczeństwach polskim i litewskim po zmianach na przełomie lat dziewięćdziesiątych. Zainteresowała nas przede wszystkim korporacja Arkonia, której członkiem był świętej pamięci Mieczysław Jałowiecki, Perejasławski, książę z Syłgudyszek. Mieczysław Jałowiecki w swoim czasie studiował na Politechnice w Rydze i tam, jak wiadomo, ruch korporacyjny był bardzo rozwinięty. Istniało wiele różnych korporacji, w tym niemiecka i nawet rosyjska, która naśladowała niemiecką pod tytułem Arktika. Również istniała polska pod nazwą Arkonia. Mieczysław Jałowiecki ujął to wszystko w swoich wspomnieniach, które już wykorzystywaliśmy w naszych pracach. Nazywają się Na skraju Imperium i posłużę się tutaj jego wspomnieniami o korporacji Arkonia po to, by przedstawić naszym słuchaczom właśnie ten obraz, tą atmosferę przekazać, która istniała wtedy na uczelniach wyższych w tej zachodniej części, znaczy <laughs> Imperium Rosyjskiego, właśnie na tym skraju tej imperii. I, i, i co jest bardzo ważne, gdzie również polskość w jakiś sposób była implementowana, znaczy była realizowana w sposób praktyczny. Pewnego wrześniowego dnia roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego znalazłem się w wielkim holu Politechniki Ryskiej. Tego dnia w holu Politechniki było tłumnie i gwarno. Studenci zjeżdżali się z wakacji letnich i załatwiano różne sprawy związane z rozpoczęciem roku akademickiego. Z ciekawością przyglądałem się życiu uniwersyteckiemu, tak różnemu od atmosfery liceum i od urzędniczo-sztywnego rygoru zakładów naukowych Petersburga. Wśród tłumu młodzieży studenckiej przewijały się barwne czapeczki korporacji, a więc zielone Bałtyki, niebieskie Rubonii, szafirowe Konkordii i wreszcie ciemnogranatowe z biało-zieloną obwódką Arkonii.
Mimo spóźnionego terminu matrykulacji zostałem przyjęty na Wydział Inżynierii Rolnej i po załatwieniu wstępnych formalności stawiłem się u dziekana fakultetu starego profesora Thomasa, a potem kolejno profesora Schindlera, wykładającego hodowlę roślin i botanikę. U profesora również Bischoffa, chemika, profesora Dossa, mineraloga i geologa, profesora Kirsteina, wykładającego budownictwo i wreszcie u profesora Bolla, matematyka. Wymaganym było uzyskanie podpisu profesorów wykładających na pierwszym roku w tak zwanej Testierheft. Profesor Boll zadał mi pytanie. Czy zamierza pan wstąpić do którejś z korporacji? Wieczorem udałem się więc na kolację do restauracji Romkeller, mieszczącej się w suterenach hotelu rzymskiego. Zbierali się tam studenci różnych korporacji. Zauważyłem, że każda z korporacji miała swój stół. Usiadłem w pobliżu polskiej Arkonii, gdzie mówiono głośno po polsku, co było tak rzadkie w Rosji. Nagle usłyszałem swoje nazwisko. Jeden ze studentów podszedł do mnie i przywitał mnie przyjacielsko. Był to Michał Wereszczaka z Gutowszczyzny, ziemi nowogródzkiej, który kiedyś spędził wakacje w Sołgudyszkach. Mik Wereszczaka polecił mnie do Arkonii i pokierował moimi pierwszymi krokami na Politechnice. Niedługo potem znalazłem się w środowisku korporacyjnym, ubrany już w czarną fuksowską czapeczkę ze srebrnym inicjałem Arkonii. Studia w Rydze cieszyły się popularnością wśród młodzieży polskiej ze względu na brak rusyfikacji, tak silnej na innych uczelniach cesarstwa. W Rydze można było spotkać studentów polskich ze wszystkich dzielnic dawnej Rzeczypospolitej, szerokiej Ukrainy, z Białorusi, Żmudzi, z Królestwa, jak również z dalekiej Rosji, z Petersburga, Moskwy. Każdy wnosił ze sobą zwyczaje, tradycje rodzinne, odrębność mowy, naleciałości tej lub innej szkoły, w której odbierał średnie wykształcenie. Trudnym zadaniem Arkonii było zebrać ten konglomerat cech w jedną całość, scementować pojęciowo, natchnąć jedną ideą przewodnią, skorygować i naprawić braki wychowania, aby stworzyć przyszłego pożytecznego członka tej korporacji. Wiceprezes Arkonii książę Seweryn Czetwertyński wziął mnie pod rękę i chodząc po sali wyjaśniał cele i ideały stowarzyszenia. Odczytał mi rotę przysięgi arkońskiej, a na koniec podał mi rękę na znak, bym dochował mych zobowiązań na razie jako fuks, czyli kandydat. Ustrój akademicki na dwóch wyższych uczelniach nadbałtyckich w Rydze i Dorpacie różnił się wyraźnie od rosyjskich uniwersytetów i specjalnych wyższych zakładów. Obie te uczelnie zachowały status uniwersytetów zachodnich, z senatem uniwersyteckim, z sądem akademickim, z szeregiem pewnych swobód życia studenckiego, wreszcie z możliwością grupowania się wychowańców w korporacjach oficjalnie zatwierdzonych i uznawanych przez władze administracyjne. Studenteria ryska i dorpacka dzieliła się na dwa różne i nie mające ze sobą nic wspólnego odłamy, na korporantów i wilderów, czyli dzikich. Korporacje grupowały młodzież o kulturze zachodniej z tradycjami przynależną do wspólnej sfery towarzyskiej. Zrzeszały studentów o pochodzeniu nierosyjskim, których łączył pewien instynkt samozachowawczy przed wschodnim nihilizmem i skrajnym moskiewskim nacjonalizmem.
Większość korporacji zrzeszała studentów pochodzenia niemieckiego należących do starego mieszczaństwa ryskiego lub szlachty bałtyckiej. Szlachta bałtycka była na ogół usposobiona bardzo przychylnie do Polaków. Wiele rodzin kurlandzkich spokrewniło się z sąsiednią szlachtą polską ze Żmudzi i z Inflant. Wielu dawnych rycerzy mieczowych osiadłych w granicach Rzeczypospolitej spolszczyło się całkowicie, o czym przekonałem się w Arkonii, stykując się ze studentami polskimi o takich nazwiskach jak hrabia Broel Plater, hrabia Plater Cyberg, baron Romer, baron Manteuffel Zöge, graf Moll, graf Borch, baron Holstinghausen Holsten, baron Weissenhof, baron Korf, baron Rob, których herby rodowe upiększały ściany sal rycerskich w Rydze i Mitawie. Łączył nas ze szlachtą bałtycką wspólny wróg w postaci moskiewskiego rusyfikatora. Druga grupa studentów składała się z napływowych i obcych atmosferze Rygi żywiołów rosyjsko-żydowskich o charakterze radykalnym, czy to skrajnie prawicowym, czy to skrajnie lewicowym. Wśród tej grupy był liczny zespół tak zwanych seminarzystów, którzy po ukończeniu prawosławnego seminarium duchownego zrezygnowali z kariery kapłańskiej i korzystając z niektórych ułatwień napłynęli tłumnie na Politechnikę Ryską. Był to element dla mnie szczególnie wstrętny, w którym, co niepojęty dla mojego polsko-szkockiego wychowania, łączył się nihilizm ze skrajnym rosyjskim szowinizmem, nie tolerujący niczego, co nie miało znamienia rosyjskiej prawosławnej kultury. Wydawało mi się, że w ich seminariach na pierwszym miejscu uczono nietolerancji. Większość wilderów składała się z ludzi, którzy nie nadawali się do zbiorowego życia korporacyjnego, nie znosili dyscypliny i rygoru charakterystycznego dla ustroju korporacji. Jedynym poniekąd kulturalnym elementem wśród tej, jak mi się wydawało, dziczy byli Żydzi, którzy grupowali się w kole semickim zwanym z ruska Krużok, obsadzonym głównie przez studentów Wydziału Chemicznego. Jedyna korporacja rosyjska Arktyka o barwach czarnej, złotej i czerwonej składała się z mieszaniny różnych elementów reakcyjnych i była nieudolną kopią zewnętrznych cech niemieckiego Burschenschaftu. Burschenschaft to, trzeba nadmienić, to po prostu niemiecka odmiana korporacji, chociaż e, przez niektórych, przez niektóre korporacje autentyczne, jakby tradycyjne, nie jest uważana za takie, bo w Burschenschaftach niby rządziły już prawa niższe, można tak powiedzieć, nie, nie tak arystokratyczne jak w korporacjach. Czapeczki Arktyki dziwnie nie pasowały do rosyjskich głów, dając efekt nieudolnej karykatury ich niemieckich idoli. Pomiędzy polską Arkonią a rosyjską Arktyką istniała daleko posunięta niechęć, która z biegiem czasu zmieniła się w nienawiść. Tak więc środowisko korporantów i środowisko wilderów egzystowało obok siebie, nie łącząc się nawet, a nawet nie komunikując się wzajemnie. Korporanci, jak zauważyłem, patrzyli na wilderów z nietajoną pogardą, szczególnie gdy za moich czasów na spokojnej dotąd uczelni zaczęła się, zaczęły się strajki i zamieszki studenckie wzniecane przez Rosjan i Żydów, domagających się skasowania swobód akademickich, zamknięcia korporacji, wprowadzenia mundurów oraz języka rosyjskiego jako obowiązującego.
W pojęciu korporanta słowo wilder było symbolem wewnętrznego i zewnętrznego upadku, symbolem niższości, złego wychowania, nietolerancji i chamstwa, a wreszcie bezczelności, z którą ten element chciał narzucać swoje bezprawie i swoje poglądy. Wilderzy nie uznawali ani sądu akademickiego, ani honorowego załatwiania spraw, a senat uniwersytecki nieraz stawał, stawał bezradnie wobec zachowania tych panów, w cudzysłowie. Więc widzimy, że korporacje to taka, taka próba, taki sposób, można powiedzieć, na ucywilizowanie stosunków międzyludzkich na uczelni wyższej pomiędzy studentami. Był to sposób na to, żeby prowadzić życie towarzyskie, również społeczne, według pewnych norm etycznych i to z jednej strony, a z drugiej strony korporacje miały również cele zespołowe, społeczne, które dążyły, znaczy w, w, wobec których można było dążyć do budowania właśnie tego społeczeństwa oddolnie i dlatego tak ważna była i jest działalność korporacji studenckich. Dziś działalność Arkonii również jest dosyć bogata. Może nie ma ona tego waloru, który posiadała w początku wieku dwudziestego, bo jest zrozumiałe, że niestety w dzisiejszych czasach no jest silna konkurencja różnego rodzaju zajęć, kierunków, organizacji, więc korporacje studenckie nie są może aż tak atrakcyjne jak w tamtych czasach, ani nie służą na przykład w Polsce w tym momencie wyłącznemu jakby budowaniu, wyrażaniu polskości. Tym niemniej uważam, że ta tradycja korporancka jest bardzo istotna i ważna w ogóle dla tożsamości polskiej, również dla tożsamości tych ziem byłego Wielkiego Księstwa Litewskiego. No i na tym kończymy nasze spotkanie. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże z Panem Bogiem.